Moi esesmani są coraz bardziej zmęczeni, coraz rzadziej wychodzą w teren. Mi także zaczyna brakować sił, ludzkie jedzenie nie daje nam takiej energii. Lekarz, doktor, został zdemaskowany. Ukrywa się razem z nami, nędzna robaczyna, ma... Marzy, aby być jednym z nas. Nie ma dostępu do szpitala, tam pozyskiwał dla nas białko, ludzkie białko. Rozkazuje dostarczyć kilka konserw. Esesmani porywają kilka ludzkich konserw. Mengele bez... Mangele, Mengele bez ceregieli przystępuje do pracy. Żadnych emocji na oczach jeszcze żywych i świadomych pracuje, preparuje ofiary. Ten gatunek jest skazany na zagładę. Panowie dobrze wiedzieli, tak krwiożerczych istot nie znali, tak bezwzględnych dla swojego gatunku. Po kilku godzinach siły nam wracają. Nie możemy często robić za, takich, za często robić takich akcji. W końcu Ruscy się zorientują. Do tego wykorzystamy Werwolf. Należy spacyfikować kilka wsi, wybór pada na Kaltwasser. Tam za często się zapuszczają w las szabrownicy. Kilka rodzin znika, pozostałe rodziny uciekają w panice. Kończy się kolejny rok, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Kolejna niespokojna sprawa. Karły ściągają badaczy tory. Znaleźli w piwnicy domu moich Żydów dziwne znaki. Przeoczyłem to. Stary Żyd. Pozostawił po sobie znaki. Wyrył je w piwnicach na kamieniach. Są to znaki z naszej groty. Za błędy, za, za błędy trzeba płacić. Muszę szybko coś wymyślić. Pomysł sam się realizuje, zanim na niego wpadam. Polacy niszczą wszystkie niemieckie symbole. Teraz wykorzystam Polaków. Kilka złotych monet i historia, iż te znaki prowadzą, iż to są znaki, które prowadzą do skarbu, do, do skarbu. To działa. Zachłanność bierze górę. Polacy, Ukraińcy, Niemcy, wszyscy szukają złota. Wybucha istna gorączka złota. Znaki znikają jeden po drugim. Dom moich Żydów zostaje spalony. Esesmani podążając, podrzucają złoto w różnych miejscach. Cały czas podsycają ogień chciwości. Teraz jeszcze dodali do historii o złocie opowieści o sztolniach pełnych jedzenia. Wskazuje odpowiednie miejsce. Faktycznie magazyny pełne konserw. Wszystkie istotne miejsca zostały pominięte. Skutecznie odciągamy ich od gniazda. Nieszczęście wisiało na włosku. Jeden, jedna z hybryd wydostała się na powierzchnię, czyli stary Żyd przeżył. I karzeł też. Eksplozje i wysadzenie windy nie, po, nie były dość skuteczne. Bestia lub małpa, jak nazywali świadkowie, zagryzła krowę. Chłopi powiadomili wojsko. Ci natychmiast zaczęli, e, zaczęli do stworzenia strzelać. Wywiązała się krótka walka. To był jeden z naszych niedoszłych wartowników. Zaczął uciekać do miejsca, które pamiętał z poprzedniego życia, z, po, z poprzedniego życia z powierzchni. Tunel. Tunel kolejowy między Gieszczami Pustymi a Jedliną Zdrój. Moi esesmani zajęli pozycję nad tunelem. Otworzyli ogień do drezyny yy, goniącej uciekiniera. Polacy i Rosjanie byli w szoku, gdy zaczęli padać zabici i ranni. Wartownik wbiegł do tunelu. Natychmiast esesmani wprowadzili go do przejścia w ścianie i pozostawili y, zasłonę dymną. Do tego podpalili las nad tunelem. Patrzyłem na poranioną istotę, znałem ją, znałem te oczy. Yy, zbyt dużo człowieka w nich było, nie było innego wyjścia. Musiałem skrócić żywot tej jakby nie było cząstki. Już raz zabiłem z litości, tym razem to nie była litość. To akt łaski. Oczy wartownika wyraziły jedno pytanie. Dlaczego? Jego umysł był tak prymitywny, iż nie dawało z niego nic wysądować. Podstawowe potrzeby, jedzenie i wykonywanie prostych poleceń. Nic nie wiedział o jak się wydostał na powierzchnię. Gdzieś w głębi jego umysłu pozostała cząstka człowieka. Następnym razem musimy się bardziej postarać. Żadnej ludzkiej iskry, tylko iskra Boga. Należało teraz zatrzeć wszystkie ślady. Przez przypadek Ruscy mogli zwrócić uwagę na ten masyw górski, a tego byśmy nie chcieli. Werwolf walczy. Yy, I dzięki temu wiem, gdzie są moi partnerzy. Wszyscy widzą walecznych niemieckich młodzieńców, nasza obecność pozostaje tajemnicą. Przyjeżdża coraz więcej osadników, jest już nich kilku yy, szperaczy karłów. Niebezpiecznie zbliżają się do gniazda. Kolejnym naszym yy, krokiem będzie zapełnie, zupełne zatarcie prawdy. Do tego celu posłużymy się najbardziej prymitywnym ludzkim instynktem chciwością. Moi esesmani przenikają do osadników, udają, iż są jedynymi z nich. Werbują miejscowych, pod, podsycają nastroje antypolskie. Jest tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Przyroda robi swoje. Miejsca naszych prac zaczynają zarastać zielenią, a ludzie się zwracają, nie zwracają już u-, u-, uwagi na przybłędę w starym wojskowym płaszczu. Jego relacje, opowieści o podziemnym mieście, o y, półwilkach, półludziach doprowadziły do tego, iż jest miejscowym wariatem. Nikt mu już nie wierzy. Poza tym złoto oraz żywność skutecznie tłumią jego głos. Pojawia się kolejny problem. Karły znalazły tablicę ze znakami w Zoptem. Teraz to nazywa się Sobótka. Znają naszą tajemnicę, jednak brakuje im klucza oraz wiedzy, jak dostać się do groty nad oceanem. Doskonale wiedzą, iż czas także się kończy. Pozostajemy tylko, pozostają ich wasale. To między nami będzie toczył się bój opanowane, o ponowne otwarcie wrót. Na Soboniu pojawia się grupa poszukiwaczy. Moi esesmani mordują kilku, jednak odnajdują kilka pojemników z krwią bogów. To sprawa doktora. Szykował sobie na boku zaplecze, aby we własnym zakresie zbudować sarkofag. Głupiec bez namaszczenia nie przeżyłby nawet minuty w skrzyni. Musimy szybko działać. Ja nie mogę interweniować, moje ciało odmawia mi posłuszeństwa. Białko ludzi już mi nie wystarcza. Całkowicie zdaje się na moich esesmanów. Trzeba odzyskać pojemniki. W nocy udają się do osady o nazwie Sierpnica. Tam y, odnajdują dom przy kościele, gdzie się, y, gdzie je zmagazynowano. Jest bardzo dużo straży. Nie podejmują walki. Wśród wartowników rozpoznaję ruskiego oficera. Nad ranem okolica, okolicą wstrząsa potężna eksplozja. Giną wszyscy w promieniu pięciuset metrów. Pojemniki zostają zniszczone, plamy krwi bogów to potwierdzają. Musimy jeszcze, jed, jeszcze ten jeden teren oczyścić w okolicy Sobonia.
Do jednego ze stawów wrzuciliśmy kilka skrzyń. Teraz należy teren zabezpieczyć. Niedaleko znajdują się podziemne magazyny amunicji. Polecam jeden wysadzić. Kolejna noc i kolejna detonacja. Pociski zgodnie z planem y, minują duży obszar lasu. Teraz saperzy zamkną teren i mamy spokój. Jednak to nie taka prosta sprawa. Eksplozja odkrywa jeden z chodników, w którym saperzy znajdują jednego z kopaczy, żywego. Rosjanie blokują cały teren Sobonia. Pozostałe sztolnie zaczynają dokładnie penetrować. Mają jakiegoś starca, który potrafi czytać znaki. Kilka znaleziono na strzępach podniszczone, podtrzymują, na belkach, stemplach podtrzymujących strop. Następne na szalunkach. W miejscu, gdzie Niemcy robili sztolnię o nazwie Osówka, znaleźli pojemnik, a w miejscu oczyszczalni uranu kolejne znaki. Saperzy szykują się do penetracji tych tuneli. Kolejne zagrożenie. Muszę interweniować osobiście. Wraz z moimi esesmanami przechodzimy pod gieszczami pustymi, następnie przy Soboniu wchodzimy do starej kopalni prowadzącej do Osówki. Są to chodniki kopalni Wersonsglik. W jednym z korytarzy znajdujemy jednego z kopaczy. Odgryzał, obgryzał ludzki szkielet. Na mój widok zaczął uciekać. Po chwili leżał na ziemi, jego oczy zdradzały strach. Ten nie był do końca pusty. Jego umysł dostarczył mi bardzo ważnych informacji. W Glodze nadal żyją ludzie i kopacze. Jednak ci drudzy coraz częściej zabijają ludzi, potrzebują białka. Dochodzi do walk. Porządku pilnuje kilku żołnierzy, którzy od czasu do czasu próbują przebić się na zewnątrz. Eksplozja zawaliła jednak większą część groty. Jemu udało się wydostać dzięki dziecku w szklanym hełmie. Wskazał mi miejsce, gdzie znajdował się pionowy chodnik, raczej studnia wyłożona czerwoną cegłą. Doskonale. Dokładnie tędy pomocnik wprowadzał wyznaczonych do zejścia. Kopacz wrócił tam, skąd przyszedł. Jego, yy, jego ciało, jego kołyszące się ciało było widoczne przez dłuższą chwilę. Dało się słyszeć głuche uderzenie ciała o dno w sztolni. Zepchnął go jeden z moich esesmanów. Tego nie będziemy jeszcze wysadzać, na razie trzeba zabezpieczyć minami. Teraz saperzy. Na szpicy idzie żołnierz z wykrywaczem min. Zanim posuwa się ubezpieczenie, patrol pozostaje w tyle. Mają radiotelefon. Yy, szpice usuwają esesmani. Ubezpieczenie likwiduje osobiście. Patrol bierzemy na przesłuchanie. Trudno ich yy, przestraszyć. Starzy frontowcy. Typowi żołnierze bez skazy, karły wykorzystywali już tylko ludzi, czyli dla nich wielkie misterium także się zakończyło. Jednak jeden lub dwóch to moi odpowiednicy. Yy, Postawię im, pozostawię im wiadomość. Rozstępuję na strzępy patrol, aby karły doskonale wiedzieli, że my nadal kontrolujemy teren. To będzie dla nich wiadomość. Ten teren należy do nas. Odchodzimy poziom niżej, czekamy na kolejny patrol. Krzyki przerażenia na widok zmasakrowanych ciał. Strach przechodzi w gniew, oddają serię z P M ów w głąb chodnika. Rzucają granaty. Na efekt nie trzeba długo czekać. Chodnik się osuwa, blokując skutecznie wejście do wnętrza góry. Wracając, zatrzymujemy się przy studni. Jakiś wewnętrzny głos nakaz...
Nakazuje pozostać, pozostawić mi go nietkniętym. To nie głos karła, to mój pan daje mi wskazówki. Wysadzimy natomiast kilka innych sztolni. Pomocnik pozostawił je nietkniętymi. Wchodząc na powierzchnię, jeden z es es-manów znajduje kartkę, kurtkę wojskową z napisem pomocy. W jaki sposób oni wydostają się na powierzchnię? Co przeoczyłem, czy doktor i pomocnik działają razem? To w zasadzie nie ma znaczenia. Gniazdo jest bezpiecznie. Las jest jakby martwy. Nie ma ptaków, nie wieje wiatr. Wychodzę na skraj polany. Naprzeciw mnie stoją trzy przerażone kobiety. Pierwsza myśl – zabić je. Jednak jedna z nich, żona tego Polaka, ona ma w sobie coś, co ma cząstkę Boga, jest w uśpieniu, dopiero jej potomek uaktywni się przy następnym misterium. Odchodzę, pozostawiając wystraszone kobiety. Moje ciało zaczyna coraz bardziej się zmieniać. Blizny i rany zaczynają się yy, rozchodzić, wycieka z nich jakaś ciecz. Przypomina krew bogów. Mengele szykuje się do ewakuacji. Yy, Watykan umożliwi mu ucieczkę. Zanim odejdzie, zanim odejdzie, ma przygotować serum. Coraz częściej muszę wchodzić do podziemi w okolicy gniazda. Tam czuję się lepiej. Na powierzchni moje ciało ulega rozkładowi. Moi esesmani także są w coraz gorszej formie. Nasz czas się kończy. Serum starczy dla jednego na wiele lat, dla wszystkich na kilka miesięcy. Nie mogę pozostawić gniazda bez opieki. Decyzję już podjąłem. Moi wierni esesmani muszą odejść, jednak ich geny pozostaną w zapłodnionych kobietach. Wszystkie będą pod moją opieką. Ich dzieci z pokolenia na pokolenie będą mi służyć. Rozwiązałem siatkę strażników. Rozwinąłem siatkę strażników. Moi Żydzi będą jednymi z najbardziej gorliwych sług. Już się spisują wzorcowo, intrygują, skłócają osadników, prowadzą lichwę i zajmują stanowiska w zakładach oraz urzędach. Cała władza ludowa na tym terenie jest nimi skażona. Cała okolica jest pewna, iż pewna i przekonana o działalności Werwolfu. Kosztowności porozrzucone po okolicy robią także swoje. Trochę martwi mnie ilość uzbrojenia i amunicji pozostawionych w lasach. Szabrownicy są dobrze uzbrojeni. Gdy tylko moi esesmani dokonają sabotażu, natychmiast otwierają ogień. W Kaltwasser musimy zlikwidować osadę szabrowników. Użyjemy materiałów wybuchowych. Tym bardziej, że ich budynek stoi na jednym z chodników prowadzących do sztolni. W ostatniej chwili zmieniam zdanie. Eksplozja odkryje chodnik. Pożar będzie skuteczniejszy. Aby mieć pewność, iż będą w budynku, wysyłam jednego z ukraińskich osadników ze sztabką złota na spotkanie z nimi. Jak zwykle chciwość bierze górę nad rozsądkiem. Przybywają do gospodarstwa w komplecie wraz ze swoim przywódcą. Jest to jeden z miejscowych Niemców, jeden ze zbrodniarzy Mintery, Wachman w obozie, jeden z tych marnych istot, które która uwierzyła w swoją boskość. O umówionej godzinie moi esesmani przystępują do działania. Jest ich to ostatnia misja. Podpalamy zabudowania. Drzwi i okna są pod moim ostrzałem. Nikt nie wyjdzie na zewnątrz. Krzyki palących się ludzi koją i przynoszą mi ulgę. Swąd palonych ciał pobudza moje zmysły. Narasta żądza mordu. W sąsiednim zabudowaniu zapaliło się światło. Ktoś wyszedł przed dom. To było to bezbronne, bezbronne ofiary. Ich krzyk, chrząst łamanych kości, rozrywanych mięśni, zapach krwi. Jakie to wspaniałe uczucie mieć taką moc. Od tej strony, od strony Gieszcz Pustych dopiero nad ranem pojawia się pierwsza ciężarówka z milicją obywatelską. Odchodzimy spokojnie. Pogorzelisko dogasa, a zmasakrowane ciała osadników dodają, dają dowód potyczki szabrowników z osadnikami. Na skraju lasu stoi postać w szynelu i czapce na głowie. Pomocnik tak obserwuje wszystko. Pomocnik, tak, obserwuj wszystko. Przekazuj innym twoje szaleństwo. To twoja wiedza, to twoje przekleństwo. Rosjanie uszczelniają kordon posterunków, a wokół miasta obsadzają okoliczne wzgórza. Zakłady zbrojeniowe rozszabrowali, zdemontowali sieć wysok- wysokiego napięcia. Jednak w okolicy gniazda cały czas płynie prąd oraz dostarczana jest woda. Wasale karłów cały czas wyłapują osoby błąkające się po lasach. Jednak w większości to ludzie, którym udało się wydostać na powierzchnię. Na razie nie zapuszczają się w okolice, jesteśmy tu bezpieczni. Rosjanie działają według wskazówek Dalmusa. Pomocnik dobrze go zapoznał ze schematem podziemi, jednak to tylko człowiek. Jednak niezwykle przydatny. Na jego rozkaz zostaje powieszony Mintera, który chciał za cenę wolności współpracować z Rosjanami. Kilku mu podobnych znaleziono zmasakrowanych w lasach. Miejscowa ludność coraz bardziej wierzy w Wunderwaffe. Są coraz bardziej zamknięci i izolują się od reszty. To będą moi wartownicy. Nigdy nie, yy, nie wyjawią tego, co widzieli. Wisters-Gersdorf to mała, senna miejscowość. To w czasie wojny nic się nie działo. Nie było przemysłu, nie było jeńców, nie było obozu koncentracyjnego. Kłamstwo wypowiedziane tysiąc razy staje się prawdą.